Dzisiaj mam prawdziwą gratkę dla kolekcjonerów, dla koneserów marki Mercedes. Mercedes-Benz E W sto dwadzieścia cztery, piętnaście lat garażowany z oryginalnym przebiegiem stu trzydziestu tysięcy kilometrów. Samochód jest z dziewięćdziesiątego piątego roku, silnik dwa dwa benzynowy, zarejestrowany jako zabytek, więc już nigdy nie będziecie mieli problemu chociażby z przeglądem tego samochodu. Stan jest naprawdę igła, co zresztą Wam teraz pokażę. Stan perfekcyjny w tym samochodzie, aż czuje się lata dziewięćdziesiąte, niemal dosłownie. Mamy też rozsuwany dach. Bardzo wygodne fotele. Klasa. Naprawdę pięknie to wszystko się prezentuje. A jeśli już teraz niecierpliwisz się i zastanawiasz się, gdzie musisz zadzwonić, żeby kupić sobie ten zabytek, to na końcu filmu masz numer telefonu bezpośrednio do sprzedawcy. A jest to firma Twins Cars w Morzyczynie, tuż pod Szczecinem. No i oczywiście na autoplac kropka p l takie fury.